aktorzy, no my przede wszystkim zarażamy się jeden od drugiego i kiedy <laughs> po kolei jakieś plany zaczęły padać, to w tej chwili wszyscy widzę, że jesteśmy bardzo czujni i mamy badania przeważnie codziennie, jeżeli jesteśmy na jakimś planie, czy zmieniamy plany i staramy się, no my nie możemy chodzić w maseczkach, ale widzę i współczuję i jestem pełen podziwu dla całych ekip, którzy naprawdę przestrzegają tego, czy szwenkierzy, wszyscy panowie od świateł, od dźwięku noszą maseczki, staramy się utrzymać dystans, żeby się po prostu nie zarazić, bo już też niestety paru naszych kolegów odeszło. A to jest no żadna sztuka. <laughs> Nie, po prostu aż... No my musimy za coś żyć, no bo nikt nam nie da tych środków do życia, no a najlepiej żyć z tego, co umiemy robić, no, czyli z aktorstwa. A w teatrze też coraz rzadziej się gra i tu jest dramatyczny los ludzi, którzy tylko pracują w teatrze. No i dzięki temu, że przestrzegamy tych norm jakiś tam, te seriale czy filmy, no wczoraj też w nocy miałem zdjęcia, wróciłem, jutro już mam odwołane, dlatego że coś już się na innym planie stało. No tak, tak. Codziennie przepisuję kalendarz 5 razy, <laughs> bo bez przerwy ktoś dzwoni, że a to przekładamy, a to przenosimy. No i też trzeba się uzbroić w pewną cierpliwość.